Witajcie, widzowie. Sprawdźmy, jak smakuje smoczy owoc i jak wygląda w środku. Pachnie trochę jak kiwi. Takie mięsiste to jest. Takie no, piękne. Piękne. Test smaku. To ma bardzo mało kalorii. Nie ma to za dużo smaku. Jest to fajnej konsystencji. Ma fajną strukturę. Kosztowało to 15,90. Ale nie ma to żadnego takiego wyrazistego smaku. Trochę tu czuję ziemi, trochę kiwi, ale bardzo mało. Nie jest słodkie. Nie ma tutaj za wiele takich walorów smakowych. Czuć tutaj naprawdę strukturę. Jest to dosyć duże, więc zapcha mi żołądek na pewno. Jeżeli chodzi o smak, daję 2. Jeżeli chodzi o wygląd i tą strukturę tutaj, takie doznania wizualne, no to daję siódemeczkę taką mocną.